Dziś, siódmego maja, nasza świdośliwa jest już w pełni kwitnienia. Jest to prawdopodobnie świdośliwa olcholistna, tubylcza, kupiliśmy ogród razem z nią. Ma pokrój jakby wielu takich małych drzewek rosnących razem. Wygląda jak wielki bukiet. A oto kwiatostany z bliska. Ma ciemne fioletowe owoce, fioletowo-granatowe, o smaku słodko-gorzkim i niesoczyste, takie o mączystej konsystencji. Ja je bardzo lubię. Świetnie się mrożą. Pokażę ją Wam, jak będzie miała owoce. A tymczasem mamy taki piękny bukiet w środku ogrodu. I w dodatku możemy go oglądać z okien.